Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z kolejnym projektem denko. Dzisiaj zapraszam Was na pustaki z miesiąca września. No i tak jak popatrzyłam, jest trochę mniej tych pustych opakowań, ale jak wiecie, we wrześniu byłam na urlopie, więc wszystkie pełnowymiarowe produkty zostawiłam w domu. Zabrałam ze sobą większość miniatur, no ale miniatury też, wiecie, mają różną pojemność i też potrzebują czasu na zużycie. A wiadomo, że w pierwszej kolejności zużywałam to, co mam otwarte w domu. Także już widziałam, że październikowe denko szykuje się mega duże, a wrześniowe będzie takie, wiecie, troszeczkę mniejsze. No dobra, zaczniemy może od chusteczek. Chusteczki z Life'a, czyli marka własna Super-Pharmu. 72 sztuki, tu mam wersję tą zieloną. Chusteczki są fajnie nasączone, odpowiedniej wielkości. No i ja zawsze je używam przy codziennej pielęgnacji, przy makijażu, wycieram dłonie, czy wycieram doraźnie pędzle i sprawdzają się do tego świetnie. W tej chwili mam różową wersję i też jest całkiem ok. Saszetka z Isany, perełki kąpielowe, to jest ta wersja kokosowo-waniliowa. Jak dla mnie genialna. Oczywiście kupuję sobie różne sole, różne perełki do kąpieli, ale ta to jest mój po prostu faworyt. No i przypominam, ja nigdy też nie wsypuję całej saszetki naraz do wanny, bo po prostu nie wysiedziałabym w łazience. Ja delikatnie dosypuję sobie tych perełek do kąpieli, aby po prostu zabarwić wodę. Także bardzo je lubię. Oczywiście mam kolejne opakowania na zapasie. Następna rzecz to są płatki Kleanik z dodatkiem olejku arganowego. Płatki, które są dostępne jeszcze u mnie w Super-Pharm. 40 sztuk, świetne płatki, mięsiste, grube, idealnie zmywa się nimi makijaż czy z twarzy, czy z oczu. No i mam jeszcze kilka sztuk na zapasie. Kolejna rzecz, oj, to też już dawno, dawno temu kupiłam. W tej chwili zużywam już ostatnie opakowanie, ostatnia kulka mi została. To są kulki kupione w Lidlu, w opakowaniu było 6 sztuk, one były w różnych kolorach i wodę barwiły tylko żółte. Bardzo przyjemny, delikatny był zapach, nie było oczywiście żadnej piany, bo to są kulki tylko musujące, ale muszę Wam przyznać, że któregoś dnia mnie zaskoczyło, bo wrzuciłam kulkę i tak wiecie, zawsze się wycieram szybko, jak wychodzę z wanny, nigdy nie zwracam uwagi, ale patrzę się na swoje ciało, a ono się błyszczy. Okazało się, że żółte kulki oprócz tego, że barwiły wodę, mają w sobie jakiś delikatny <laughs> brokat, więc skóra, wiecie, później taka była błyszcząca. Natomiast mi osobiście to nie przeszkadzało. Tak jak wspomniałam, mam opakowanie, które wykańczam, ale już nie widzę tych kulek w Lidlu. A szkoda, bo to był fajny gadżet kąpielowy. Kolejna rzecz do włosów, mamy tu coś, odżywkę z Pantene Pro V. Od czasu do czasu zdarza mi się coś kupić. Tu mam tą taką 3-minutówkę, 200 ml, to też kupiłam, bo miało lepszą cenę. Natomiast odżywka bardzo poprawna, nie przepadam za tymi produktami. Kiedyś miałam wrażenie, że moje włosy lepiej się z nimi dogadywały, czy z szamponami, czy właśnie z odżywkami. Od czasu do czasu kupię, ale jednak wolę, wiecie, bardziej naturalną pielęgnację do włosów.
Kolejną rzecz mam tutaj miniaturę z Yves Rocher, którą miałam na wyjeździe i to jest płyn micelarny. I tak jak kiedyś go bardzo lubiłam, świetnie się u mnie sprawdzał, tak tutaj w połowie opakowania zaczął podrażniać mi oczy. Dobrze, że wzięłam ze sobą jeszcze płyn z Ziajki, który, wiecie, mnie uratował. Natomiast no to później już skończyłam do demakijażu twarzy, natomiast no, z wiadomych względów już nie wrócę do niego. Mały lakier, który też specjalnie ze sobą zabrałam na wyjazd. Zielona wersja Sayosa, 75 ml jest mega wydajne, naprawdę starczyło mi na półtorej tygodnia takiego, wiecie, codziennego używania. Fajna pojemność, taka, wiecie, idealna na wyjazdy. Kolejna rzecz do demakijażu z Eveline Cosmetics, płyn micelarny kokosowy. Genialny produkt, wiecie, że ja markę Eveline bardzo lubię i produkt też się u mnie świetnie sprawdził. Pięknie pachnie kokosem, pojemność 500 ml jest mega wydajna, bardzo dobrze zmywa się makijaż i z twarzy, i z oczu, nic mnie tam nie podrażnia, oczy mnie nie pieką. No i oczywiście z przyjemnością wrócę do tego produktu. Kolejna rzecz będzie kąpielowa i mamy tu produkt marki własnej znowu Life'a. Niestety żel już jest niedostępny, a szkoda, bo był genialny, pięknie pachniał, dobrze mył, był wydajny, kosztował niewiele. Pojemność 390 ml była naprawdę wydajna. Żel był z sokiem z aloesu, oliwą z oliwek i maliną mrożką. Także zapach był przecudowny, no ale tak jak wspomniałam, już jest niedostępny. Tu mam płatki Clinique, które kupiłam sobie specjalnie na wyjazd, bo mówię, małe opakowanie 50 sztuk, natomiast zrobiłam się w bambuka, bo te płatki małe były dużo droższe niż pojemność 80 sztuk, więc nie. Patrzcie, kochani, na ceny, bo te płatki kosztują chyba regularnie ponad 11 zł, natomiast płatki, które mają 80 sztuk, kosztują 8 zł, więc czegoś nie ogarniam. No ale dobra, płatki ok, zużyłam, ale patrzcie na ceny. Z Isany mam tutaj patyczki higieniczne, natomiast patyczki mi są zawsze potrzebne do poprawek makijażu oczu i do tego sprawdzają się genialnie. Coś kąpielowego. Uwielbiam produkty z Hagi, natomiast no, ceny są dość wysokie, a jest to, wiecie, produkt naturalny i mam tutaj sól do kąpieli z kozim mlekiem. To nie była taka, wiecie, typowa sól, ona była bardziej w formule pudrowej, pięknie się rozpuszczała, delikatnie woda miała kolor mleczny. Też nie sypałam tego produktu nie wiadomo jak dużo. Bardzo przyjemnie pachnie. Tu było 400 gramów, tak, natomiast no niby to jest na 4 kąpiele, ja zużyłam to na znacznie więcej, dlatego że ja zdecydowanie mniej wsypuję tego produktu do wanny niż producent zaleca. Woda była fajnie zmiękczona, z przyjemnością wróciłabym do niego, natomiast poczekam na jakąś lepszą cenę na promocji.
Chusteczki Cien to są takie małe chusteczki, które zawsze mam w torebce. Tu mnie skusił zapach kwiatowy, wydaje mi się, że to miało być konwalie. Natomiast no, pachniało po prostu kwiatami i zawsze takie małe chusteczki mam, wiecie, czy do wytarcia dłoni, czy do wytarcia butów w ciągu dnia, także są jak najbardziej ok. Tonik z Soraya to jest tonik, który kupiłam też w lepszej cenie, bo miał uszkodzoną tutaj, wiecie, nakrętkę. Bardzo fajny tonik, mile mnie zaskoczył, 200 ml. To jest wegańska zielona formuła, woda tonizująca, chlorofil, mirt cytrynowy i bambus. Bardzo fajny produkt, świetnie odświeżający, tonizujący skórę. Kto wie, czy nie wrócę do niego jeszcze, bo naprawdę się fajnie sprawdził. Mam tu dwie maseczki w płacie. Pierwsza maska to jest Mediheal. Wiecie, że ja maski z tej marki uwielbiam. I tu jest maseczka, którą też kupiłam z datą, czyli w trochę niższej cenie. Maseczka niby kremowa, ale normalna na płacie. Pięknie rozświetliła skórę, uwielbiam. No i z przyjemnością do marki Mediheal będę wracać. Ale tu mam też zaskoczenie. Maseczka z Bergamo z miodem Manuka. Przecudownie słodko pachniała miodem, bardzo przyjemny, relaksujący zapach. Wydaje mi się, że kupiłam sobie to kiedyś w Hebe, ale nie wiem, czy te maski jeszcze są tam dostępne, ale z przyjemnością do tej maseczki bym wróciła. Szampon do mycia włosów suchych, matowych z Visplantis, pojemność 400 ml. Szampon był mega wydajny, dobrze się pienił, dobrze czyszczał włosy i skórę głowy. Był przezroczysty, no i ja go też kupiłam w lepszej cenie, bo był na wyprzedaży u mnie w pracy, ale na razie żadnych szamponów nic, kochani, nie kupuję, bo mam ich sporo na zapasie. Z Fuzwul, czyli marka własna Rossmannowska, mam tutaj dezodorant odświeżający do stóp. On jest bez zawartości talku, 200 ml, jest wydajny, odświeża stopy na dłuższy czas. No i wiadomo, kolejne opakowanie już mam i będę używać. Tu mam fajną saszetkę Perfecta, koktajl rozświetlający do ciała Super Glow i tu rzeczywiście jest Super Glow. Ja sobie to zabrałam na taki letni wyjazd. Powiem Wam, że z tego letniego wyjazdu wróciłam z tą saszetką, bo jest produkt mega wydajny. Ja używałam jeszcze to później przez dłuższy czas, będąc właśnie w domu. Pięknie skóra wyglądała, pięknie rozświetlona. To nie są jakieś takie, wiecie, chamskie drobinki, ale można to stosować i na opaloną skórę, i na taką, wiecie, już po opaleniźnie i fajnie ta skóra wygląda. Także z przyjemnością kupię sobie jeszcze kolejne opakowanie. Dezodorant granatowy Nivea podstawowy, nic dodać, nic ująć. Jak widzicie, kolejne opakowanie mam zużyte i następne używam. No i zostało mi jeszcze mydełko Cien. Kto jeszcze pamięta te mydełka? Gdzieś wygrzebałam je z zapasów. Chyba mam jeszcze jedną sztukę na zapasie. Tu była egzotyczna papaja. Produkt to jest mydło w piance. 300 ml. Naprawdę jest wydajne, fajnie oczyszczało dłonie. Niestety te mydełka są już od dawna niedostępne w Lidlu, a szkoda, bo były i fajnie myjące, i ładnie pachnące, i cena była przyzwoita. Jak widzicie, skończyłam, mam jeszcze jedno, no i pewnie z przyjemnością je zużyję. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o pierwszą część pustaków z września.
Jak zawsze dziękuję, że byliście ze mną. Przesyłam Wam moc buziaków i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!